4 maja obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Strażaka. Niestety w związku z obostrzeniami, jakie zostały wprowadzone w ramach walki z pandemią koronawirusa, tradycyjne, uroczyste obchody tego święta zostały odwołane. Jednak nie znaczy to, że nie pamiętamy o pełnej wyzwań służbie zarówno druhów Państwowej Straży Pożarnej, jak również tych zrzeszonych w ochotniczych jednostkach. 30 kwietnia starosta kozienicki Andrzej Jung spotkał się z komendantem powiatowym Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, młodszym brygadierem Kamilem Bieńkowskim, aby na jego ręce złożyć list gratulacyjny z życzeniami i podziękowaniami dla wszystkich strażaków służących na terenie powiatu kozienickiego.
Tegoroczne obchody Dnia Strażaka przychodzi nam przeżywać w nietypowym czasie, czasie pandemii koronawirusa COVID-19. To dla nas, strażaków, funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, pracowników cywilnych, ale również druhów z ochotniczych Straży Pożarnej z terenu powiatu kozienickiego, bardzo ciężki czas pracy, organizacji ku temu, aby występowanie i rozwój wirusa COVID-19 był na terenie powiatu kozienickiego maksymalnie ograniczony. Ten rok jest rokiem wyjątkowym, gdyż oprócz działań i inicjatyw, które realizujemy na co dzień, musimy zmagać się m.in. z zwiększoną ilością pożarów, pożarów traw, nieużytków rolnych, jak również lasów. I na chwilę obecną mamy tych pożarów już 217, jest to większa liczba niż w roku 2019, w roku, w którym tych zdarzeń mieliśmy rekordowo dużo. Kolejnym zagrożeniem, można powiedzieć nowum, z którym jednostki ochrony przeciwpożarowej się zmagają, to jest działania związane z koronawirusem COVID-19. Na terenie powiatu kozienickiego jednostki ochrony przeciwpożarowej interweniowały już 104 razy. Działają zarówno funkcjonariusze Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, gdzie głównymi działaniami naszymi jest dozorowanie i zabezpieczenie Polowej Izby Przyjęć przy Powiatowym Szpitalu w Kozienicach. Działają też ochotnicze Straże Pożarne z terenu powiatu kozienickiego, rozwożąc sprzęt ochrony osobistej po mieszkańcach w poszczególnych gminach, które dystrybuują samorządy. To czas specyficzny, dlatego też normalne, tradycyjne obchodzenie Dnia Strażaka nie może mieć miejsca. Ale nie zapominamy o tym i z tego miejsca wszystkim funkcjonariuszom, pracownikom cywilnym, druhnom i druhom z powiatu kozienickiego bardzo serdecznie dziękuję za swoje dotychczasowe zaangażowanie, dziękuję za obecność i dziękuję za to, że dajecie z siebie wszystko w trakcie różnych inicjatyw i prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim odznaczonym, awansowanym na wyższe stanowiska służbowym, wyróżnionym i nagrodzonym.
Życzę jeszcze przede wszystkim zdrowia i lepszego jutra, abyśmy już za rok mogli obchodzić nasz Dzień Strażaka w sposób tradycyjny.
4 maja obchodzimy imieniny Floriana. Święty Florian to patron strażaków. W tym samym dniu obchodzimy Międzynarodowy Dzień Strażaka. Jaką rolę pełni straż zawodowa i druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej, najlepiej wie nasze społeczeństwo, które we wszystkich sondażach, badaniach wykazuje najwyższe notowania dla tej formacji. Święta tegoroczne obchodów Międzynarodowego Dnia Strażaka będą przebiegały zupełnie w innej atmosferze niż w latach ubiegłych, bowiem cały świat i Polska ogarnięta jest pandemią koronawirusa. Ale pamiętając o tej olbrzymiej pracy, którą wykonują druhowie i strażacy, w imieniu własnym, zarządu, Rady Powiatu, mieszkańców powiatu kozienickiego przygotowałem list gratulacyjny z podziękowaniami dla tej formacji, z którym pragnę zapoznać za pośrednictwem telewizji Nasz Powiat wszystkich druhów i strażaków. Międzynarodowy Dzień Strażaka to wyjątkowe i piękne święto. Jest ono dla Was, drodzy druhowie, dla Waszych rodzin i dla całego powiatu kozienickiego powodem do dumy i radości. Wszyscy wiemy, jak duże znaczenie w lokalnym środowisku mają jednostki państwowej i ochotniczych straży pożarnych. Jako starosta powiatu kozienickiego i prezes zarządu oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w sposób szczególny dziękuję za współpracę na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu. Będąc wzorem rzetelności, poświęcenia i szlachetnej postawy, całe serce wkładacie w działalność ratowniczą i społeczną. W obecnej sytuacji, kiedy wszyscy zmagamy się z pandemią koronawirusa, jest to szczególnie ważne i potrzebne. Zawsze możemy liczyć na Waszą pomoc, wytrwałość i profesjonalizm. Z okazji Międzynarodowego Dnia Strażaka w imieniu własnym, zarządu, Rady Powiatu, mieszkańców powiatu kozienickiego życzę, by trud, który podejmujecie dla ratowania innych, był dla Was źródłem nieustającej satysfakcji, a także społecznego szacunku. Życzę również tak wyjątkowo cennego zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.